Siema. Czy to się nagrywa? Bo tamto, jak próbowałam nagrywać, to się nie nagrywało. Więc już mam paranoję. Jak to mi się wyłączy... O! Znowu Razoff z breloczkiem.
Rayman, to ja, Globox!
Globox jest w kuli, jakby ktoś nie kumał. Jakieś tego nie kumałam. Myślałam, że jest gdzieś tam na dole. I teraz on będzie na tej swojej kuli, którą nazwę pieszczotliwie breloczkiem. Próbował mnie zabić. Wyobrażacie sobie, co ja powiem? Idę do świata umarłych. Już kiedyś wspominałam o czymś podobnym. I mówię: mamo, kolega zabił mnie breloczkiem. No, chwila. <gasps> No, szału dostanę! Całe szczęście, że te łapki są takie... To łapki są?
Pod kościół!
Bo jakieś oczy widziałam. Te łapki są takie uprzejme. Dobra, powinnam go bić, a tylko gadam. Gadu, gadu. Może, ale... Dobra, no! Czemu nie mogę się utrzymać? Nie ma równowagi. Chuchnę sobie. Uff, miałam szczęście. Trafię? Czekam na ciebie, skarbie. Ach, on czeka na mnie. Szczęście tu się życie pojawia. Potrafię wyczuć się łapa. Po prostu jak nie umie grać, to mu życie dają. Nie, każdemu życie dają. Jak straci życie, rzecz jasna. Dobra, to jest takie nielogiczne. Coś tu słyszę, to on wydaje te dziwne dźwięki. Ja się ciągle puszczam. Nie umiem tym sterować. A tak w ogóle... O, już wiem, co chciałam wam powiedzieć, wiecie co?
O, a to ci szkoda.
To tak, zostawiam tutaj sobie menu, już włączam, ale potem poszłam jeszcze na chwilę do toalety, nie? Wracam, a tu demo leci! Wiedzieliście, że ta gra ma demo? Jeśli tak, to czemu mi nie powiedzieliście? Nie przyjmuję tłumaczenia typu sorry, nie wiedziałem, że jesteś taką idiotyczną ciotą, która nie wie, że tutaj jest demo. Ale się wyraziłam, ciota jeju. To, co sobie myślę, powinnam zachować dla siebie. Bo to jest wkurzające, ciągle tylko mówię, jaka jestem brzydka, jaka straszna jej. Sorry, takie zaniżone poczucie wartości. Zresztą inni ludzie też mnie nie trawią. Naprawdę, tylko nieliczni tego są skłonni przebywać ze mną dłużej niż parę minut. Na imprezy urodzinowe też już za bardzo nie jestem zapraszana. Jestem totalną popsuj zabawą, nie umiem się bawić nigdy. No dobra, jak byłam mała, to mnie zaprosili. Dobra, dosyć tego, o grze będę gadać. Dobra, Razoff nie miażdży. Jedną ręką się trzyma breloka, a drugą strzelbę trzyma. To chyba trochę niewygodne. I dlaczego do mnie strzelbą nie strzela? Nie, żebym się skarżyła. Ale mógłby strzelić, byłoby szybciej i łatwiej, nie? Ale nie, on po prostu nie umie jedną ręką. Myśli, że jest taki Chwila. Czemu on nic nie mówi? To mnie niepokoi. Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę. Ja mu chyba nie włączyłam dialogów. Co on taki speszony? Czemu on nic nie mówi? Czy ja tego nie słyszę po prostu? Bo muzykę słyszę. Te głuche odgłosy. Bum. Bum. No to słyszę, ale nie, Globoxa słyszałam na początku. Co on tak zamilkł? Muszę mu O! <laughs> Wysilił się. Nie, chwila, chcę mu tak doładować.
Dobra. <gasps> Puszkę mi dał! Pomidory! Ja nie mogę, skąd oni wzięli? Oni tam lasagne robią, to się dzielą. Dzięki wam za ten lazaniczny dar. Lazaniczny, no bo od lasagne. Opłaca się mieć tą puszkę. A! Bo to go strąci.
O, zrobiłeś sobie krzywdę?
O, odezwałeś się! To znaczy, ja ci tam zrobię sobie krzywdę, a ty, kurde, nie wpadłeś do tych loków pełnych dziwnych łapek z oczami, bo ja widziałam jakieś oczy, przysięgam. Raymanowi. <gasps> Mogłam w niego strzelać, póki mam puszkę! Ale mądre. Nagrywa się dalej, już mam paranoję, że zaraz się <gasps> wyłączy. Brakuje tutaj odcinka, nie żebym się skarżyła. Znaczy powinnam się skarżyć, ale nie będę już taką marudą. Serio, czemu mnie nie wyciąga? To są paznokcie, czy...
Nie wyciągaj go z paki. Facet jest mordercą. Zabił setki mroklumów.
Kto to mówi? Bo to nie poznaję ani głosu Razoffa, ani Globoxa. Ale obrywam, całe szczęście, że zostawiałam tu życie. Sorry, jeśli kogoś obraziłam tym gadaniem o demo, że podobno wszyscy znają. Ja nigdy nie wiem, nie znam stopnia uświadomienia ludzkości. Nie wiem, czy oni w końcu... <gasps> O, nie, on mi zaraz zmiażdży puszkę. Nigdy nie wiem, czy ludzie wiedzą, czy nie wiedzą. Nie wiem, co jest słuszne. Chyba po prostu powinna być sobą, nie? Gadać, co tam wiem. Dobra, on już się przymierzał. <gasps> Nie, nie! Łapki szybciej!
Poznaj moją flintę.
Skończcie z tą lasagną i nie wyciągajcie, no!
Buffalo Bill może mi buty czyścić.
Cholery wredne. Szybko strącać, strącać, strącać! O, dzięki, dzięki wam. Przysięgam wam. Kupię wam cebulę do tej lasagne osobiście. Chociaż nie wiem, gdzie się kupuje. Rayman w warzywniaku, no sorry.
Poznaj moją flintę. Buffalo Bill może mi buty czyścić.
<laughs> Jak ja lubię ten tekst. Poznaj moją flintę. Bo lubię, może mi buty czyścić. Jakoś tak. Teraz już słyszę lepiej niż w poprzednim odcinku. O, głosik trochę odłożę mimo wszystko. <gasps> Co ja robię? Ile razy jeszcze spadnę? Przecież te łapy muszą gotować, a nie robić mi za ratunek. On tu zaraz przyjdzie, więc lepiej będę strzelać. Wow, w samą porę! No co, mnie też się zdarza. Zaczerpnę nową porcję. Trzeba się odżywiać racjonalnie. Czemu ja ciągle mówię racjonalnie? Nie lubię używać ciągle tych samych słów, bo to jest takie nudne. Chyba że wezmę sobie jakieś charakterystyczne słówko na przykład. Rozumiecie? <gasps> To już koniec? Nie wierzę. O super filmik ostrzegam po angielsku. Więc dla znawców. Ja przytykam ucho do głośnika i się zamykam.
Aha! Ah, there you are.
Get ready for this! <laughs> Oh! Oh! Ew. Oh! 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 Oh!
Oh, my stallion! Finally I can hold you in my arms.
Now you stay away!
<laughs> Oh, gimme, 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 gimme.
Get off!
Oh, yes, I've been a naughty, naughty girl.
No!
Oh, punish me. I think I need to be grounded. <laughs> Throw me in your cell and chain me to the bars. Whip me, whip me. I've been a bad girl.
Hey, Rayman. <laughs> How are we gonna get to the doctors?
I think I have an idea.
Wróciłam. I przenosimy się do kolejnej malowniczej krainy zwanej...
Ha! Kraina żwawych trupów! Nareszcie!
No właśnie.
Przynajmniej jest cisza i spokój.
Dobra, zdążę jeszcze, nie?
A ja myślałem, że tu się będzie roić od jakichś przerażających, gnijących trupożerców.
Zdążę. Ja też już, serio.
Haha, głuptas ze mnie!
Najpierw zbiorę to.
Głuptas ze mnie! Głuptas ze mnie! Co to za gamoń!
No i Andre. O, Andre się odezwał. A tak, bo Globoxa nie było. No niestety. Znaczy niestety. Teraz etap, który bardzo wiele osób lubi, a zwłaszcza tą muzykę. I znowu kolejny pokaz mojej mega dziwności. Sorry, ale to jest właśnie etap, który ja lubię trochę mniej. To jest właśnie dosyć dziwne. Ja już po prostu zostałam stworzona po to, żeby być inna. Ta muzyka to też tak mi się średnio podoba. Ale okej. Wszystko jest lepsze od popierdziawy w bagnach. Haha. Ktoś lubi tę popierdziawę. Zaraz ja dostanę pierdziawę w tyłek i mi przestanie. Taka gadka się nawijać. Coś się gapiłam. Ale może dlatego, że to jest po prostu troszkę trudny etap, a ja takich nie lubię. Kraina żywych trupów. Rzeczywiście, trupów nie widać. Jakieś ptaszki. O, pytam jak globox się wyrażał o tych ptaszkach. To mnie strasznie wkurza zawsze. Czekajcie na nich. Bo ten globox się śmieje z tych ptaków. I mnie to śmieszy, bo sam nie wygląda wiele lepiej. No, ale zaraz, niedługo powie tą kwestię chyba. Dobra. Niszczymy miłość.
Za grosz szacunku! Za grosz!
Nie... No przestań, no. Niby to jest dziewczyna, ale ma głos właśnie Sławomira Packa, tak jak ten, jak Razoff. Więc facet. Dobra, to będzie twój nowy chłopak. <gasps> Wywaliłam żółwia! No dobra, no to ty się przeniesiesz do tamtego, jeju. Dobra, nie będę się bawić żółwiami. Niech same sobie szukają miłości, przecież ja się śpieszę. Chociaż może dostałabym za to jakieś punkty. Eł. O właśnie, ja lubię te ich odgłosy. Eł. No zróbcie to. Tak oni, to jest niby help, nie? Ale oni takie eł.
Ale jeszcze dojdziemy do takiego etapu, gdzie była taka muzyka, która mi się akurat podobała. Okej, ale miejsce ładne, kurde. Ja zawsze oczywiście do jakichś mrocznych miejsc. Jakaś mroczna jestem w ogóle. The Cure'ów zaczęłam słuchać, wiecie? Trochę. Mama mnie zaraziła, zrobiliśmy sobie taki wieczorek, ja jej Cocteau Twins, ona mi The Cure. I w ogóle słucham sobie wszystkiego, mama twierdzi, że ja ponurej muzyki słucham. Ale ona mi puściła pornografii i my siedzimy takie przerażone. No dobra, ja byłam przerażona. Serio, to jest najstraszniejsza piosenka, jakiej słucham. Ja się miotam, bo szukam... Czego ja szukam? Tej klatki, no dobra. Coś przegapiłam. Tak, przeraziłam tej piosenki i teraz nigdy już mi nie mówi, że słucham ponurej muzyki. To było naprawdę przerażające. Możecie sobie posłuchać, a na waszą odpowiedzialność.
Ja nie mogę, ale gostki, ale głupio wyglądają.
<laughs> On właśnie obraża te ptaki. Albo czasem mówi, ale mają głupie dzioby. Ja przegapiłam tą klatkę, żul, żul, żul i jeszcze raz żul. Żul spod kościoła. Gdzie ja mam iść? O, tak, klatka tuż obok mnie, nie zauważam. A ten małak akurat lata. <gasps> Spadnę. I ma taki głos, no.
Lecę, zaniosę dziadka na basen.
Tak mówi przez nos. No, dziadka na basen.
Cip, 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 ale mają
No dobra tam, zrozumiałam cię. Sorry, przegapiłam tą klatkę, bo jak zwykle się rozproszyłam. Co ten globox z tymi ptakami ma, kurde? Ojej, jeszcze te G, no już wolę tamto eł, takie słodkie. Globox, idziemy. Będzie tutaj z ptakami gadać. Obrażać ptaki, kurde. Jakie mają głupie dzioby. Wierzcie lub nie, ale powiedział coś takiego. No wreszcie, matko, jak ja... I będzie śliwka, będzie ta cudowna muzyka. Teraz będzie troszeczkę żwawsza. Nie wiem, czy ktoś to zauważa. Chyba tego Eła uwalniamy. Już wiem, co on da. Dziwne klatki jakieś, takie ciasne.
O, lecę. Trzeba wyczesać szynszyla.
Co? Wiem tylko, że one mówią przez...
Nie możecie mnie przetrzymywać wbrew mojej woli! Nie macie prawa! Chcę rozmawiać z adwokatem!
Macie wpuścić? Okej, rozpruwamy brzuch.
To jest zwyczajny gwałt.
I tu. I tu, sorry żółwik. I tu.
Za dużo się naoglądałeś Van Dammów.
Parę dziur. No dobra, dobra, oglądam doktora House'a i... Dobra, żart, nie oglądam doktora House'a. Czasem sobie luknę. I teraz cudowna muzyka, więc będę się narkomanizować. Po co mi narkotyki, jak mam taką muzykę?
Światło! Widzę światło! To chyba wyjście!
Słuchajcie.
Zaraz. W sumie to może tu zostanę.
Andre. Andre rozważył wszystkie za i przeciw i chyba podjął właściwą decyzję. Szkoda, że tak cicho słucham, ale... O chwila, spróbuję go rozwalić śliwką. Patrzcie, jak ona działa!
On mi zaraz strzeli. Dobra, załatwię go tradycyjnie. Szkoda, bo ja lubię ten rozbłysk. Chwila, jak ja nie strzelę w Globoxa, to ja szału dostanę. Globox. Globox uciekł. Globox! Patrz co niosę. Śliwka, zaczek i dorodny okaz. Rayman pewnie by się śmiał, gdy zobaczył, jakie śliwki hodują u nas w Europie. Możecie teraz zobaczyć normalnie, bo w trzecim odcinku to ja po prostu zdjęcie musiałam koniecznie zrobić. Tak ja już jestem sentymentalna. A ten Globox, ja uwielbiam tego animacje śliwkowe, takie oczy, tak biega, tak się jakoś wydłuża. Jak piesek śliwkowy, tak w górę, w dół, tak się trzęsie. Rayman. Ty mnie nawet nie wkurzaj. Czemu tutaj jest narysowany jakiś Rayman z głową z śliwki? Mroklumy tu były. W ogóle muzyka z śliwki trochę mi przypomina muzykę sąsiadów. O, tu się będzie nabijał! Globox, chodź. Globox po śliwce. Słuchajcie, co gada na te ptaki. Słuchajcie. A, dobrze ci tak, Globox. Będziesz ptaszki obrażał. Jak wiesz, wiecie, może jak ja lubię ptaki. Jeden. A, tak, bo to była... To był pocisk. Ja myślałam, że mroklum. Chociaż mroklumy są czarne. Przecież wszystko miesza. Dobra, tam. Już się trochę przyzwyczaiłam do tej muzyki, ale ja pamiętam, że jej nie lubiłam, ponieważ była w lesie czystoliściu i mi przerwała moją ulubioną muzykę. Czy ulubioną. Miałam wielu. Jaki Globox? On powinien klaskać. Jeszcze ręce schował bezczelny, żeby nie klaskać.
To jest zwyczajny gwałt.
Globox? Ja cię wezmę na lekcję do seksuologa, ginekologa i na WDŻ w szkole. Bo ty używasz tego określenia. Mnie też by się przydało, bo ja ciągle nic tylko gwałt, gwałt, gwałt. Nie robię tego specjalnie. Po prostu gwałt mi się kojarzy z gwałtownym zachowaniem. Chlać. Widzicie, <laughs> jak ja kocham tę animację? No dobra, Globox cierpi, ja się śmieję. Co ja robię? <laughs> Dobra, ja tu znam teraz sekreta, choć go nie znałam wcześniej. Dobra, odwal się, Globoxa strzelaj. Dobra, od razu mówię, ja nie znałam tego sekreta. Ja oglądałam let's playa Dezaka 500 i stąd wiem, że on istnieje. Ja go sama nigdy nie widziałam, ale sorry. No bo są dwie opcje, albo pójdę, jakbym nie znała, co byłoby idiotyczne i głupie, no bo jak znam, to robię, nie? A z drugiej strony to nie ja to wymyśliłam, więc mi trochę głupio używać, nie? Dobra, sorry. Więc od razu podkreślam, że to nie ja znalazłam. Ja jakaś mądrala nie jestem. Oki? Co to jest? Jakieś żyjątka.
Jej, jak ja będę... Kombo mi uciekło. Ja to uwielbiam, jak ten wskaźnik nagle zaczyna znikać, kiedy ja się dopiero rozkręcam. Patrzcie, i do tego topaza i zniknęło. Zniknęło. Tu patrzmy. To jakieś małaki w rzeźbach. Nie wiem, czemu nie powiem normalnie teensieny, bo ja wolę nazwę teensieny, szczerze. A spolszczyli na małaki. Nie wzięłam stopera, więc odcinek będzie mega długi. Sorry. Mam nadzieję, że macie mnóstwo czasu. <laughs> Jaki oczak, jakaś blondynka. Nie, ja nie mówię o was wszystkie blondynki, które mnie oglądają.
Mówię ci, obcy. Widziałem ich.
Tylko taki blondynka z kawału. Chwila, ja musiałam go koniecznie usłyszeć. On jest mocny. Gdzie ja szału dostanę? Ja się nakręcam po to, żeby on mi nagle unik zrobił. Kto go strzelił? Ty, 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 ty. Coś tam. Się szybko nie skończy. W sumie cieszę się, że już zaczęłam. Niby mówię, nie lubię tego etapu, ale co tam, cała gra jest fajna. Znaczy to miejsce jest ładne, ja po prostu jestem jakaś... Ja po prostu w grobie mieszkam. Co to za... O nie, tylko nie oni! Błagam, pomyłka w adresie! Przyjście zepsuć imprezę jakiejś nastoletniej Majki, okej? Nie! Torturować Raymana! Słuchajcie, nastoletnia Majka zamówiła sobie was w torcie. Rozumiecie? Macie wyskoczyć z tortu. Jak nie wyskoczycie, to dzieci będą problem. Zaraz dzieci? Dzieci na urodzinach nastoletniej Majki. A tu tancerka wyskakuje z tortu. Odbiegłam od tematu, będę gadać o jakimś torcie. <laughs> Zgłodniałam? Nie, pić mi się chce. Czemu ja gadam o jedzeniu, nawet gdy nie jestem głodna? Gdybym jeszcze była głodna, to bym miała uzasadnienie. Co to za lagi? Co to za lagi? Czy mam spanikować? Błagam, nie! Nie! Nie róbcie tego! Mikrofon włączony, tak? Bo jeszcze jedna rzecz, której nie się cierpi. O, ktoś idzie. Sorry, ja nie otwieram. Niech moja siora otworzy. Nie ma głupich. A nagrywam, jestem bardzo zajęta. Za to dostaję punkty? Nie, to wygląda jak zbieranie jakichś punktów do Tesco na przykład.
Lecę. Będę rzeźbić w marchwi.
W jakiej gmatmie, bo ja nie słyszę. Już słyszę lepiej niż w poprzednim odcinku, ale i tak nie słyszę. Dobra, tam już... Skoczę tam? Ale bez <gasps> Wiem, co teraz będzie! Ja to pamiętam. W końcu i tak dawno w to grałam. No, szału dostanę! Sorry, idę otworzyć. Już jestem. To musi dziwnie wyglądać, bo wy macie wrażenie, że gdzieś nie ruszyłam, ale naprawdę. Ruszyłam się tam, bo oczywiście moja siora zamknęła się w pokoju i nie słyszała dzwonka. Dzięki. Ale dobra tam. Muszę się czasem ruszyć. A, no przecież, no zgubiłam wątek. Wiem, co teraz będzie i to będzie bardzo fajne. Chyba. Dla mnie. A tak ten czeka jej. A ja go tego ignoruję. Jak ja się złapałam? Rayman jest jakiś... Ach, Rayman se brodzi w fontannie, też bym tak chciała. Dobra. Ogarniamy, co zostawił. Widzicie jakąś puszkę?
Czy nie?
Pić! Chce mi się pić!
Masz fontannę! Do fontanny się sika, ale dobra, możesz pić. Nieważne. Zaraz coś znajdę. Wygląda na to, że podarowali mi nową parę tenisówek. Zobaczmy, co z to wyniknie. No przecież co mogą złego zrobić buty? Poprawka! Buty mogą zrobić coś bardzo złego! To mi przypomina trochę takie samochodziki w swoim miasteczku. Matko no. Teraz muszę gonić z własnego drugiego buta i go niszczyć. Bardzo świetnie. Jeden tenisówek będzie wyglądać świetnie. Nie, czy to są tenisówki. A drugi jakby z śmietnika wyjęli. No i widać dolara, no. To jest bezsenny. Już skończyłam? Rayman zyskał buty. I oba wyglądają tak samo. Chyba. Dobra. I za ten osiąg dostaję właśnie puszka. Czy że małaki się bawią. Znowu małaki mówię. Małaki się bawią. Poprawka, teensieny się bawią. No kurde, no. Nie stój w przejściu. No ja nienawidzę, jak ktoś stoi w przejściu. A w ogóle dziś WF był. Bardzo fajny WF. <gasps> I super! To było głupie, wiecie co jest głupsze?
Wybaczcie, chłopaki, musiałem trochę przewietrzyć. <laughs>
Spoko. Wybaczam ci to. Choć nie powinnam. Dobra, no. WF był normalnie super, tak jak lubię. Na dworze piłka nożna. Tak dłużej się gra może. I wiecie, takie, że...
Dajcie mi pić, albo pozatykam mu tętnicę!
O! Tekst z lasa czysto liścia. I znowu próbuję. No to muszę się pośpieszyć. Może być soczek jabłkowy z kartonika? Mówię ci, masz tu fontannę. Ja tam nie sikałam. Rayman też nie sikał. Globox? Globox. Globox, błagam, nie mów. Dobra, świetnie. To w każdym razie był WF super. Wiecie, coś śmieszne, że za każdym razem jak piłka leci w krzaki, to ja natychmiast za nim na gwałt. Pcham się w to pokrzywy. Dzisiaj wlazłam w pokrzywy. Gratulacje dla mnie. Brawo ja. Uhu, brawo ja! Wlazłam w pokrzywy. Tylko nie ten idiotyczny etap. Jak ja go nienawidzę. Nie coś takiego, że się chce kogoś zabić. Znaczy ja go ciągle powtarzałam. Dobra, Globox, ty idziesz.
Żygać będę.
Dobra, to lepiej ja idę. Ale to w następnym odcinku oczywiście, bo już i tak za długo tu gadam. Dobra, odblokowałam poziom premiowy.
To tylko gra komputerowa. To tylko gra komputerowa.
Nie pamiętam tego tekstu. Dobra, mam to wszystko gdzieś.
Przysięgam, już nigdy nie będę, słowo.
Dobra, zamknij się. <laughs> Bo muszę wyłączyć.
Przepraszam, naprawdę przepraszam.
Globox, zamknij się. Cześć.